trzydzieści pięć lat mieszkam w Sanoku, nigdy się nie spodziewałem, że będę burmistrzem tego miasta. Zawsze miałem pokorę do wyborców, do tego, jak głosują. To nie politycy głosują, tylko mieszkańcy miasta głosują. Zagłosowali za mną.
Dostałem taki ostatnio, byłem w jednej gminie, dostałem taką figurę piękną i było napisane pod spodem Tadeusz Pióro, porządny chłop, który nie obiecuje, ale jeżeli powie, że będzie się starał załatwić, to się stara załatwić te środki dla terenów tutaj naszych.
Nie można mówić, że robota w Sanoku nie jest zrobiona. Jest zrobiona, jest zrobiona bardzo dobrze. I jest to zasługa właśnie burmistrza Tadeusza Pióro.
Tadziu myśli o następnym pokoleniu w Sanoku, o ludziach Sanoka, młodych i starszych. Ma tę piękną cechę, którą powinien mieć każdy polityk. Ma słuch i umie słuchać.
W swojej kampanii wyborczej zakładaliśmy podjęcie różnych działań związanych z Mosirem, z wierchami, z, z budową akurat tych basenów i z innymi elementami i raczej to, co było obiecywane, jest zrealizowane.
Dał dowód na to wraz ze swoim zespołem, że chce, że potrafi, że jest zdecydowany wspierać te inwestycje, które są niezbędne dla Sanoka.
Te pieniądze same nie trafiły do Sanoka. Sanok rzeczywiście jest placem budowy dlatego, że Tadeusz Pióro, jego zastępcy, ale także zespół urzędników i radnych spowodował, że pieniądze się znalazły, że umiał pozyskiwać te pieniądze i nie tylko dzielić budżet miasta, tylko przy, przy, jakby przywieźć pieniądze do, do Sanoka.
I muszę powiedzieć jedno. Te inwestycje nie byłyby możliwe w takim tempie i w takim, a szczególnie czasie realizacji, gdyby nie bardzo dobra współpraca strony rządowej z samorządem Sanoka. I za to, panie burmistrzu, bardzo dziękuję.
Gdzie tylko popatrzymy, tam widzimy te wszystkie dzieła, które powstały właśnie w kadencji, kiedy Tadeusz Pióro był burmistrzem. To niesamowite, że w tak krótkim okresie czasu udało się zrobić za jego kadencji tak dużo tutaj w Sanoku, w tym mieście. A od strony takiej czysto ludzkiej to był człowiekiem niezwykle energicznym, takim, który zawsze wiedział, czego chciał. Miał niesamowite poczucie humoru. Był takim człowiekiem szczerym i bezpośrednim. Niczego nie udawał. Szybko podejmował decyzje i te decyzje też były, uważam, zawsze zgodne z jego sumieniem, ale przede wszystkim kierował się w nich dobrem miasta. Takim właśnie będę go pamiętał, Tadeusza Piórę, człowieka niezwykle energicznego, człowieka zdecydowanego, z poczuciem humoru i takiego, który przyniósł niesamowity rozwój miasta Sanoka. Długo wyczekiwane inwestycje właśnie za kadencji Tadeusza Pióry udało nam się w Sanoku zrealizować. Cześć jego pamięci.
Burmistrza świętej pamięci Tadeusza ceniłem przede wszystkim za jego fachowość, bezgraniczne oddanie się obowiązkom służbowym. To, co robił dla miasta, dla, czy dla środowiska, przepojone było celem osiągnięcia najlepszego efektu, który miał służyć ogółu mieszkańców. Jego osobę określę jednym słowem: dobry człowiek, który chciał służyć innym, pomagać im w potrzebie, gdy znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej. Jego decyzyjność była cechą, która sprawiała, że współpraca z nim była przyjemnością. To, co zrobił dla Sanoka, jest jego pomnikiem dla przyszłych pokoleń sanoczan. Mnie jako najbliższemu współpracownikowi będzie go brakować i na zawsze pozostanie w mojej pamięci.